Dzień dobry, witam Państwa na konferencji po meczu siódmej kolejki Betclic pierwszej ligi, w którym to spotkaniu, przepraszam, Łódzki Klub Sportowy zmierzył się z drużyną Chrobrego Głogów. Piłkarze Łódzkiego Klubu Sportowego wygrali 3-0 z drużyną gości. A z nami jest trener Chrobrego Głogów, pan Piotr Plewnia. I trenerze, ja na początek poproszę o taki pomeczowy komentarz.
Dzień dobry. No cóż, wszystko co w piłce jest najważniejsze, to jest gol i w tym elemencie ŁKS na pewno był dzisiaj od nas o 3 bramki skuteczniejszy. Myślę, że sam mecz rozpoczęliśmy może 5 minut, troszeczkę nerwów było, ale jestem zadowolony z tego, co zrobiliśmy dzisiaj pod presją ŁKS-u. Przede wszystkim zabraliśmy możliwość swobodnego przechwytu piłki przez ŁKS i w wielu, wielu momentach. Oczywiście kontrola meczu to jest to, co efekt końcowy przynosi, ale tak jak powiedziałem, cieszę się, że zrobiliśmy to, co chcieliśmy, utrzymać piłki troszeczkę więcej. Zabrakło, myślę, że przyspieszenia po wyjściu spod presji ŁKS-u w stronę bramki przeciwnika przede wszystkim. No cóż, no i wykorzystany karny. Myślę, że dzisiaj Mikołaj Lebedyński potrzebuje bardzo dużo wsparcia od wszystkich, którzy są w Głogowie, bo to jest zawodnik nietuzinkowy, nie jest moment może dobry dla niego, ale na pewno mógł zmienić dzisiaj oblicze tego meczu. Nie udało się, więc na pewno potrzebuje tego, żeby wszyscy, którym dobro Chrobrego leży na sercu, przede wszystkim dali mu wsparcie, bo tak jak powiedziałem, w wielu, wielu momentach ten chłopak robił bardzo dużo dla Chrobrego i wciąż jesteśmy w pierwszej lidze, dlatego że jego gole w tamtym sezonie nam pomagały wyjść z trudnej sytuacji. Dzisiaj ta sytuacja może jest też niewesoła, ale wszystko przed nami. Jeżeli będziemy w ten sposób grali mecze, tak jak dzisiaj na ŁKS-ie, przede wszystkim w pierwszej połowie, bo Bo w drugiej ŁKS bardzo mądrze kontrolował przebieg spotkania, próbowaliśmy gdzieś odrobić tą sytuację. Myślę, że znowu sytuacja przy 2-0, gdyby skończyła się golem, znowuż mecz troszeczkę inaczej by się potoczył, ale fakty są takie, że 3 bramki zdobył ŁKS i na pewno gratuluję zasłużonego zwycięstwa. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy i ja teraz Państwa poproszę o zadawanie pytań. Jeśli ktoś chce zadać pytanie, to proszę o zgłoszenie się, podamy mikrofon. A jeśli nie ma pytań, to bardzo dziękuję i zapraszam na drugą część konferencji, która już niebawem.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, witam na drugiej części konferencji po meczu ŁKS Łódź Chrobry Głogów, w którym to piłkarze Łódzkiego Klubu Sportowego wygrali 3-0 na Stadionie Króla. A z nami jest trener Łódzkiego Klubu Sportowego, pan Jakub Dziółka. Trenerze, ja na początek poproszę o pomeczowy komentarz i oczywiście gratuluję.
Dziękuję bardzo, dzień dobry. Tak, ja też gratuluję wszystkim tego zwycięstwa u nas tutaj na stadionie, bo myślę, że wszystkim było potrzebne do tego, żeby ta drużyna robiła progres cały czas. Myślę, że mecz miał Taką historię, którą przewidywaliśmy i mieliśmy jak gdyby ją zaplanowaną, ale oczywiście piłka nożna to emocje i pierwsza sytuacja dla Chrobrego, czyli rzut karny, nas jeszcze wzmocniła, tak powiem. Ta interwencja Łukasza plus asekuracja drugiej piłki. Myślę, że to był bardzo ważny moment dla tego meczu i pokazał też, jak zespół jest silny, jak zespół silny jest mentalnie. Oczywiście były momenty, że traciliśmy łatwo piłkę i były sytuacje, w które nie rozegraliśmy tak, jak chcieliśmy, ale finalnie strzeliliśmy 3 bramki. Myślę, że jest się z czego cieszyć i jest to dobry prognostyk dla zespołu, dla sztabu, dla wszystkich do tego, żeby dalej iść tą drogą, o której cały czas tutaj mówimy. I tyle, dziękuję bardzo.
Dziękuję i teraz Państwa poproszę o pytania. Jeśli ktoś będzie zadawał pytanie, to proszę o przedstawienie się i podanie redakcji, jaką Państwo reprezentujecie.
Krzysztof Sędziecki, Telewizja Toja. Dołączam się oczywiście do gratulacji. Co pana cieszy bardziej? 3 bramki strzelone czy czyste konto po raz pierwszy w sezonie?
Jedno i drugie. Wyważyłbym to na 50 i 50. Tak, chcemy grać skutecznie, chcemy tworzyć dużą liczbę sytuacji, ale też chcemy grać równie skutecznie w obronie, umieć się wybronić w fazach przejściowych, dobrze bronić pola karnego. Dzisiaj wszyscy byli skuteczni w tych działaniach, nawet jak popełnialiśmy błędy własne i o to chodzi, więc tak, chcemy po prostu być skuteczni w działaniach i w ataku, i w obronie.
Łukasz Bomba to jest kolejna postać, o której chyba warto też coś powiedzieć, zwłaszcza że nawet w tym meczu w Grodzisku można było mu parę rzeczy zarzucić. Dzisiaj właśnie to czyste konto, obroniony karny. Chyba jemu też taki mecz był potrzebny.
No tak, no widzieliśmy się tutaj niedawno na konferencji i mówiliśmy o tym, o tych młodych zawodnikach. Nie chcę tutaj mówić, że oni potrzebują czasu, bo tego czasu w piłce nożnej finalnie nie ma. Ale zaufania, ale pewności siebie, to się nabędzie przez rozgrywanie meczów, to się nabędzie przez takie interwencje, to się nabywa przez trening. Tak, i dzisiaj Łukasz zagrał dobry mecz i miał kluczowe interwencje, to trzeba oddać, ale tak jak mówiłem, każdy tutaj wniósł dzisiaj duży wkład do tego, żebyśmy mieli tak efektowne zwycięstwo i dalej będziemy twardo stąpać po ziemi.
To jeszcze jedno, może właśnie niepersonalnie, skoro mamy indywidualnie, może nie wyróżniać, ale Młodzież szeroko pojęta, czy to Jędrzej Zając przy bramce, czy Antoni Młynarczyk, oni mają w sobie taką trochę radość z gry. Czy właśnie na boisku chcecie tę radość wyzwalać? Bo to dzisiaj było widoczne.
No tak, no znowu bym musiał się cofnąć do tych słów moich wcześniejszych. To ma właśnie młodzież, tą energię, momentami bezczelność, jaką ma Antek, i ja od nich tego oczekuję. To, co powiedziałem na tej konferencji kilka dni wcześniej, oni mają być też wiodącymi postaciami i godnie zastępować zawodników, którzy albo są kontuzjowani, tak jak Hus i Pirulo, bo to też jest ich wynik, bo oni też są cały czas z nami w procesie treningowym, w szatni i też wnoszą dla tych zawodników dużo w takiej sferze mentalnej, mimo że nie są na tą chwilę z nami na boisku. Ale to jest, tak jak powiedziałem, no, ja tego oczekuję od młodych zawodników, od doświadczonych, tego, co dzisiaj też było. Także jeśli to połączymy, to na pewno będziemy szli w dobrym kierunku.
Robert Zwoński, Radio Łódź. Ja chciałem zapytać o kontrpressing. Jakby trener ocenił dzisiaj, czy jest zadowolony, że to było wzorowo, bardzo dobrze, bo tak z wysokości trybun moim zdaniem wyglądało, chyba że z perspektywy murawy jeszcze było dużo do zrobienia, ale bardzo często odbieraliście piłkę natychmiast po stracie.
No, mówiłem też na początku, jak chcemy grać i reagować po stracie, bo finalnie straty w piłce istnieją. Możesz piłkę stracić pod presją przeciwnika, w prosty sposób nie chcemy tego robić, ale możesz piłkę stracić, ale jak będziesz dobrze reagował po stracie, to finalnie możesz mieć lepsze na to z tego sytuację. Więc tak, no to też jest proces treningowy, to też jest środek treningowy czy zawartość treningowa, na którą my zwracamy uwagę, bo wiemy, ona jest bardzo istotna i fazy przejściowe myślę, że są najważniejszą fazą gry w piłce nożnej, więc tak, no, ale to jest normalna rzecz, tak bym to powiedział.
Czy są jeszcze jakieś pytania do trenera? Jeśli nie ma, to ja bardzo dziękuję i zapraszam jeszcze na trzecią część konferencji, bo dołączy do nas jeden z zawodników Łódzkiego Klubu Sportowego.
Dzięki. Do zobaczenia.
I witam na trzeciej części konferencji pomeczowej. Dołączył do nas Piotr Głowacki, obrońca Łódzkiego Klubu Sportowego. Piotrze, tak mi się wydaje, że ten dzisiejszy mecz i w ogóle to zwycięstwo było bardzo potrzebne całej drużynie, ale chyba też i tobie indywidualnie, bo mam takie wrażenie, że dzisiaj możesz być zadowolony ze swojej postawy na boisku. Jak ty to widzisz?
No to już myślę, że poczekamy na analizę trenera. Ja sam czuję, że przede wszystkim jako zespół zagraliśmy dobry mecz. Zależało nam na tym, żeby w końcu w tym sezonie wygrać u siebie i dać radość naszym kibicom.
Dziękuję bardzo. Czy Państwo mają jakieś pytania do Piotra?
Krzysztof Sędzicki, Telewizja Toja. No to jak zawsze pytanie stereotypowe do obrońcy. Jak bardzo cieszy zero z tyłu i jak ciężko było na to zapracować?
No bardzo cieszy, to jest pierwsze zero z tyłu w tym sezonie i no pracujemy mocno na treningach nad obroną pola karnego, nad obroną w strefie niskiej. No i widać, że ta gra zarówno w ofensywie, co pokazaliśmy już w zeszłym meczu, ale i w defensywie idzie do przodu, że rozumiemy się coraz lepiej i no to pokazują wyniki.
Ja wiem, że to następne pytanie będzie trudniejsze, ale jak to jest z punktu widzenia, ja zapytam tak januszowo zupełnie, że pierwsze ileś tam meczów to tak opornie z tymi bramkami, a tu we wtorek 4, dzisiaj 3. Co się takiego zmieniło, co przeskoczyło? To chyba to nie jest jedna rzecz, na jedno pstryknięcie palcem się takich rzeczy nie robi.
Ja myślę, że my stwarzaliśmy już sobie sytuację w poprzednich meczach i w meczach, i w pierwszym meczu z Arką, w kolejnym z Łęczną. My sobie stwarzaliśmy sytuację. Czasami brakowało być może ostatniego podania, czasami tego przedostatniego podania celniejszego, trochę więcej spokoju, opanowania z piłką w tych sytuacjach podbramkowych. No ale właśnie znowu wrócę tutaj do tej pracy, którą wykonujemy. Przynosi efekty i to widać. I codziennie na treningu ofensywni zawodnicy pracują nad tym, żeby te gole strzelać. My jako obrona pracujemy nad tym, żeby tych bramek nie tracić. No i to się zazębiło.
A uwolniliście trochę takiej radości z gry? Bo to było widać w tych dwóch ostatnich meczach.
Znaczy ja tu znowu powiem, że radość przychodzi jakby samoistnie. To jest tak, że poprzez właśnie tą pracę, którą wykonujemy, ta radość się zaczyna pojawiać. No, w meczu z Wartą wykorzystaliśmy tę sytuację i potem już coraz fajniej się grało, właśnie ta radość przyszła. No ale żeby strzelić tą pierwszą, drugą bramkę, no trzeba było trochę popracować i no i tak dalej. Róbmy tak dalej.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę, a zatem bardzo dziękuję. Piotrze, oczywiście gratulacje dla ciebie i dla całej drużyny, a ja mam jeszcze na koniec takie drobne ogłoszenie dla naszych kibiców, a mianowicie w najbliższy wtorek, 27 sierpnia zapraszamy na spotkanie do U2 ŁKS Store, bo tam pojawią się inni nasi obrońcy, a mianowicie Kamil Dankowski i Levent Gülen. Oni będą dla Państwa od godziny 18 do 19 dostępni w naszym sklepie klubowym, a szczegóły już niebawem na naszych kanałach i mediach społecznościowych. Dziękujemy serdecznie. Tą wypowiedzią dzisiaj kończymy.
Dziękuję.